Pierwszym dowódcą powstania był Wielkopolanin Stanisław Taczak. 27 grudnia 1918 roku objął dowództwo i dzięki zdolnościom wprowadził porządek organizacyjny w szeregach podległych sobie oddziałów. Największą zasługą majora Taczaka było przygotowanie podwalin pod struktury przyszłej Armii Wielkopolskiej. Jednocześnie zastrzegł, że poprowadzi oddziały powstańcze do czasu przybycia oficera wyższego stopniem, który obejmie dowództwo i będzie przygotowany do kierowania rozwijającymi się wojskami powstańczymi.
Głównodowodzący siłami powstańczymi od 16 stycznia 1919 roku Józef Dowbor-Muśnicki poprowadził nowo utworzoną Armię Wielkopolską do zwycięstwa nad Niemcami. Przysłany do Poznania przez Józefa Piłsudskiego, z powierzonych zadań generał wywiązał się znakomicie, dowodząc umiejętnie podległymi mu oddziałami. Zreorganizował oddziały powstańcze, wprowadził żelazną dyscyplinę i przeforsował decyzję o poborze poszczególnych roczników, a także organizował regularną Armię Wielkopolską, która w szczytowym momencie liczyła blisko 110 tysięcy żołnierzy. Zmarł w Batorowie, ale spoczywa na cmentarzu parafialnym w Lusowie. Przy dolnej części nagrobka stoją dwie urny wypełnione ziemią katyńską i palmirską, gdyż właśnie tam zginęły dwie córki generała. Janina Lewandowska z domu Dowbor-Muśnicka była jedyną kobietą zamordowaną przez Sowietów w lesie katyńskim. Józef Dowbor-Muśnicki został odznaczony pośmiertnie Krzyżem Wielkim Orderu Odrodzenia Polski w uznaniu wybitnych zasług dla niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej.
Rozkwitają pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Przyszła zima, opadł róży kwiat. Poszedł w świat Jasieńko, zginął po nim ślad.